A co, jeśli powiem ci, że odpowiednie przyprawy mogą obniżyć poziom cukru we krwi nawet o dziewięćdziesiąt pięć procent w zaledwie osiem minut? Brzmi niemożliwie, prawda? Ale naukowcy odkryli, że pewne związki ukryte w zwykłych pikantnych produktach potrafią natychmiast wzmocnić kontrolę glukozy w organizmie, czyniąc komórki bardziej wrażliwymi na insulinę. I co najlepsze, te produkty nie są ani rzadkie, ani drogie, najprawdopodobniej już leżą w twojej kuchni. W tym filmie ujawnię pięciu najpotężniejszych pikantnych produktów, które pomogą ustabilizować poziom cukru szybciej niż większość leków. Obejrzyj do końca, ponieważ numer jeden jest tak silny, że został nawet zakazany w niektórych zdrowych książkach kucharskich za to, że jest zbyt mocny dla diabetyków, którzy nie wiedzą, jak go prawidłowo stosować. Kliknij lubię to, podziel się tym z kimś, kto tego potrzebuje i subskrybuj, bo twój następny posiłek może być tym, który na zawsze zmieni twój poziom cukru. Zacznijmy od ostrego produktu numer pięć pieprzu cayenne. Na pierwszy rzut oka to po prostu intensywnie czerwony proszek, który nadaje potrawom pikantny smak i lekkie pieczenie na języku. Jednak w rzeczywistości za tą ostrością kryje się cały arsenał korzyści zdrowotnych, zdolnych dosłownie od środka zmienić sposób działania twojego organizmu. Głównym bohaterem pieprzu cayenne jest kapsaicyna, unikalny związek biologicznie aktywny, który od lat jest obiektem badań naukowców na całym świecie. Badania pokazują, że kapsaicyna potrafi aktywować specjalne receptory w twoim organizmie odpowiedzialne za termogenezę, proces wytwarzania ciepła i przyspieszania metabolizmu. To właśnie ten proces sprawia, że mięśnie zaczynają aktywniej pobierać glukozę z krwi, wykorzystując ją jako paliwo do produkcji energii, zamiast pozostawiać cukier w krwiobiegu, gdzie może wyrządzać szkody. Wyobraź sobie, że budzisz się rano, przygotowujesz sobie omlet lub jajecznicę i dodajesz zaledwie szczyptę pieprzu cayenne. Już kilka minut po posiłku twój organizm zaczyna pracować na wyższych obrotach, a komórki mięśni chętnie wchłaniają glukozę, by zasilić ciało energią. I to nie teoria. Badania wykazują, że efekt metaboliczny pieprzu cayenne może pojawić się w ciągu zaledwie ósmego października minut po spożyciu. A jeśli włączysz go do swojej diety na stałe, u wielu osób poziom cukru na czczo spada na tyle, że lekarze odnotowują stabilizację wyników bez zmiany dotychczasowego stylu życia. Co więcej, pieprz cayenne pomaga w walce z tak zwaną insulinoopornością, czyli stanem, w którym komórki przestają prawidłowo reagować na insulinę i cukier zbyt długo utrzymuje się we krwi. Kapsaicyna sprawia, że komórki stają się bardziej wrażliwe na działanie insuliny, co jest szczególnie istotne dla osób z cukrzycą typu dwa lub stanem przedcukrzycowym. To jednak nie wszystko. Ostra papryka ma również łagodne działanie rozszerzające naczynia krwionośne, poprawia krążenie i przyspiesza dostarczanie składników odżywczych do komórek. Jego stosowanie jest niezwykle proste. Można dodać szczyptę do zup, duszonych warzyw, marynat do kurczaka czy ryby.
Świetnie komponuje się także z tostami z awokado, nadając temu delikatnemu daniu pikantnego akcentu. Niektórzy posypują nim nawet owoce, takie jak mango czy ananas, aby uzyskać niezwykłe połączenie słodyczy i ostrości, które jest nie tylko pyszne, ale i korzystne dla metabolizmu. Ważne jednak, by pamiętać, że pieprz cayenne jest bardzo skoncentrowany i nadmierna ilość może powodować pieczenie w żołądku lub podrażnienie błony śluzowej. Dlatego zacznij od minimalnej dawki, dosłownie na czubku noża, i stopniowo ją zwiększaj, gdy organizm się przyzwyczai. Jeśli zrobisz to dobrze, już po kilku tygodniach możesz zauważyć nie tylko stabilniejszy poziom cukru, ale także delikatny wzrost energii życiowej, przyspieszone spalanie tłuszczu i poprawę trawienia. Pieprz cayenne to nie modny suplement ani droga superpigułka, lecz prosty, dostępny i niezwykle skuteczny składnik, który prawdopodobnie już teraz stoi na twojej kuchennej półce, czekając, aż dasz mu szansę. Na czwartym miejscu na naszej liście znajduje się świeży imbir. Ten korzeń przez setki lat był prawdziwą tajną bronią medycyny wschodniej, stosowany w Chinach, Indiach, Japonii i innych krajach Azji do leczenia najróżniejszych dolegliwości, od przeziębień po problemy trawienne. Dziś, dzięki nowoczesnym badaniom naukowym, dokładnie wiemy, dlaczego imbir jest tak skuteczny w kontroli poziomu cukru we krwi. Aktywne związki w świeżym imbirze, takie jak gingerol i shogaol, potrafią aktywować specjalne enzymy w komórkach mięśniowych. Enzymy te przyspieszają proces wychwytu glukozy z krwi, dosłownie wciągając ją do wnętrza komórek, gdzie natychmiast wykorzystywana jest jako źródło energii. Dzięki temu zmniejsza się ryzyko groźnych skoków cukru po posiłku, a jego poziom pozostaje stabilny przez cały dzień. Wyobraź sobie, że właśnie zjadłeś kolację i zamiast tradycyjnego deseru parzysz sobie filiżankę ciepłej herbaty imbirowej. Już po kilku minutach aktywne substancje z imbiru zaczynają działać, pobudzając metabolizm i pomagając twojemu organizmowi szybciej wykorzystać glukozę z ostatniego posiłku. Taki napój nie tylko rozgrzewa i relaksuje, ale również działa profilaktycznie przeciwko gwałtownym skokom cukru. A jeśli wolisz dodawać imbir do potraw, możliwości jest mnóstwo. Zetrzyj go do warzywnego stir-fry, dodaj do sałatek dla lekkiej ostrości i świeżości lub wrzuć do porannego smoothie, aby nadać mu wyrazisty smak i wzmocnić jego wpływ na metabolizm. Najważniejsze jest, aby używać świeżego imbiru. Tak, mielony imbir również ma właściwości prozdrowotne, ale jego skuteczność jest znacznie niższa niż świeżego korzenia, ponieważ wiele cennych związków ulega zniszczeniu podczas suszenia i długotrwałego przechowywania. Świeży imbir jest znacznie bogatszy w fitoskładniki i olejki eteryczne, które stymulują pracę trzustki i poprawiają wrażliwość komórek na insulinę. Oznacza to, że nawet przy tej samej ilości spożytego imbiru, świeży przyniesie znacznie silniejszy efekt zdrowotny.
I jeszcze jedna korzyść. Imbir to nie tylko kontrola cukru. Gdy poziom glukozy we krwi pozostaje stabilny, odczuwasz przypływ energii, jasność umysłu i stabilny nastrój. Znikają nagłe spadki sił, gdy godzinę po posiłku masz ochotę się położyć i zdrzemnąć. Zamiast tego pojawia się poczucie lekkości i witalności, które utrzymuje się godzinami. Wiele osób, które zaczynają regularnie spożywać świeży imbir, zauważa, że są bardziej aktywne, mają mniejszą ochotę na słodycze i rzadziej dopada ich wieczorny głód. Warto jednak pamiętać o umiarze. Imbir ma wyrazisty smak i dość silne działanie na organizm, zwłaszcza na układ trawienny. Na początek wystarczy cienki plasterek lub niewielka porcja startego korzenia. Z czasem można zwiększać ilość, eksperymentując z przepisami i sposobami przygotowania. Możesz łączyć go z cytryną i miodem w porannej herbacie, dodawać do zup i bulionów czy przygotowywać pikantne marynaty do kurczaka lub ryby. Świeży imbir to produkt, który jest jednocześnie prosty, łatwo dostępny i niezwykle skuteczny. A co najlepsze, nie wymaga skomplikowanych przygotowań, wystarczy go umyć, obrać i zetrzeć lub pokroić. Ten mały kawałek korzenia potrafi dać twojemu organizmowi ogromne wsparcie w walce z niestabilnym poziomem cukru i zapewnić zastrzyk energii, który poczujesz już w pierwszych dniach. Na trzecim miejscu na naszej liście znajduje się prawdziwy faworyt kuchni indyjskiej i starożytnej medycyny ajurwedyjskiej kurkuma z czarnym pieprzem. Od tysięcy lat kurkuma była używana nie tylko jako przyprawa nadająca potrawom złocisty odcień, lecz także jako potężny środek leczniczy. Jej główny aktywny składnik, kurkumina, to naturalny związek o działaniu przeciwzapalnym, który pomaga komórkom zwalczać stres oksydacyjny, łagodzi wewnętrzne stany zapalne i, co szczególnie ważne dla osób z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym, zwiększa wrażliwość komórek na insulinę. Gdy komórki zaczynają lepiej reagować na sygnały insuliny, glukoza szybciej opuszcza krwiobieg i jest wykorzystywana jako źródło energii, co pomaga stabilizować poziom cukru. Jednak tu kryje się sekret, o którym wiele osób nie wie. Sama kurkumina wchłania się w organizmie bardzo słabo. Jeśli po prostu dodasz kurkumę do potrawy, twój układ pokarmowy i wątroba rozłożą ją w taki sposób, że do krwi trafi jedynie niewielka ilość substancji aktywnych. I właśnie tutaj na scenę wkracza czarny pieprz. To nie przesada. Takie dane potwierdzają badania kliniczne. Piperyna blokuje procesy, które sprawiają, że kurkumina szybko ulega rozkładowi w wątrobie, dając jej szansę w pełni ujawnić swoje właściwości lecznicze. Dlatego połączenie kurkumy z czarnym pieprzem nazywane jest złotym duetem lub marzeniem diabetyka.
Sposobów na wykorzystanie tej kombinacji jest mnóstwo. Można przygotować słynne złote mleko, podgrzać szklankę mleka, dodać pół łyżeczki kurkumy, szczyptę czarnego pieprzu oraz odrobinę miodu lub cynamonu dla aromatu. Taki napój jest nie tylko pyszny, ale i niezwykle korzystny dla zdrowia, zwłaszcza wieczorem, kiedy delikatnie rozgrzewa, relaksuje i wspomaga procesy regeneracyjne organizmu. Kurkumę z pieprzem można też dodawać do smoothie, na przykład w połączeniu z mango, pomarańczą lub bananem. Owoce złagodzą ostrość pieprzu, a ty otrzymasz solidną porcję zdrowotnych korzyści. Oczywiście klasyką jest dodawanie tej pary do curry, zup, duszonych warzyw czy marynat do mięsa i ryb. Co najbardziej zaskakujące, zaledwie jedna łyżeczka kurkumy dziennie ze szczyptą czarnego pieprzu może stopniowo zacząć odbudowywać twój system regulacji cukru od wewnątrz. Przy regularnym stosowaniu wiele osób zauważa nie tylko poprawę wyników glukozy, ale także ogólny wzrost energii, zmniejszenie bólu stawów, poprawę trawienia, a nawet wyrównanie kolorytu skóry dzięki redukcji stanów zapalnych. Warto pamiętać, że kurkuma to nie magiczna pigułka, lecz narzędzie, które działa w tandemie z odpowiednią dietą i stylem życia. Jednak to właśnie jej zdolność oddziaływania na głębokie przyczyny zaburzeń gospodarki cukrowej czyni ją tak wyjątkową. Włączając ten złoty duet do codziennej diety, nie tylko przyprawiasz jedzenie, każdego dnia wysyłasz swojemu ciału potężny sygnał do samouzdrawiania. Ostry produkt numer dwa. Surowy czosnek. Dla wielu kojarzy się on jedynie z wyrazistym smakiem lub domowym środkiem na przeziębienie, ale w rzeczywistości czosnek to prawdziwy naturalny lekarz i potężna broń przeciwko niestabilnemu poziomowi cukru we krwi. Zawiera on ponad sto aktywnych związków fitochemicznych, spośród których szczególne znaczenie mają związki siarkowe, takie jak allicyna i alina. To właśnie one poprawiają wrażliwość komórek na insulinę, pomagając glukozie szybciej przenikać z krwi do mięśni i innych tkanek, gdzie jest wykorzystywana jako źródło energii. Dodatkowo czosnek wspiera pracę wątroby organu, który odgrywa kluczową rolę w przetwarzaniu i magazynowaniu cukru. Gdy wątroba działa sprawnie, skoki glukozy są znacznie mniej odczuwalne, a poziom cukru pozostaje stabilniejszy przez cały dzień. Najsilniejszy efekt czosnek daje właśnie w surowej postaci, ponieważ podczas obróbki cieplnej część aktywnych substancji ulega zniszczeniu. Gdy rozgniatasz lub drobno kroisz ząbek czosnku, uruchamia się w nim reakcja biochemiczna, w wyniku której powstaje allicyna, związek o wyjątkowo silnych właściwościach przeciwzapalnych i metabolicznych. Warto jednak znać jeden trik: po rozdrobnieniu należy pozostawić czosnek na około dziesięć minut przed zjedzeniem lub gotowaniem. W tym czasie aktywne związki w pełni się wytwarzają, dzięki czemu otrzymasz maksymalne korzyści, nawet jeśli potem lekko go podgrzejesz. Tak, smak surowego czosnku jest dość intensywny i dla niektórych może być zbyt ostry. Jednak istnieje wiele sposobów, aby jego spożycie było przyjemniejsze.
Można drobno posiekać ząbek i dodać go do sałatki warzywnej, wymieszać z oliwą z oliwek i sokiem z cytryny, tworząc aromatyczny dressing. Czosnek świetnie komponuje się z hummusem, sosami czy dipami, nadając im lekko pikantny akcent i wzbogacając ich właściwości zdrowotne. Ci, którzy są gotowi na odważniejsze eksperymenty, mogą spróbować porannego energetycznego szołtę zetrzeć ząbek czosnku, wymieszać z ciepłą wodą i sokiem z cytryny, a następnie wypić na pusty żołądek. Już po kilku tygodniach wiele osób zauważa nie tylko poprawę poziomu cukru, ale także wzmocnienie odporności, redukcję zmęczenia i przypływ energii na cały dzień. Regularne spożywanie czosnku pomaga nie tylko kontrolować poziom glukozy, ale również chroni serce i naczynia krwionośne, obniża poziom złego cholesterolu i poprawia krążenie. Wszystko to ma ogromne znaczenie dla osób z cukrzycą, które często borykają się z podwyższonym ryzykiem powikłań sercowo-naczyniowych. Oznacza to, że jeden prosty ząbek czosnku może działać na kilku frontach jednocześnie, stabilizować cukier, wspierać wątrobę, chronić serce i wzmacniać naturalną odporność organizmu. A co najlepsze, czosnek jest łatwo dostępny, tani i ma długi okres przechowywania, więc zawsze możesz mieć pod ręką to naturalne remedium, zdolne przynieść zauważalne efekty zdrowotne już w najbliższym czasie. I wreszcie, na pierwszym miejscu naszej listy znajduje się główny ostry pogromca cukru, ostre papryczki. Mogą to być jalapeno, habanero, papryczka chili ptasie oko lub inne odmiany tych małych, ognistych strąków. Mimo niewielkich rozmiarów zawierają one potężną dawkę biologicznie aktywnych substancji, z których najważniejszą jest kapsaicyna. To właśnie ona nadaje papryczkom piekący smak, a jednocześnie uruchamia w organizmie cały łańcuch korzystnych reakcji. Kapsaicyna stymuluje produkcję tlenku azotu cząsteczki, która rozszerza naczynia krwionośne, poprawia krążenie i przyspiesza dostarczanie glukozy do komórek. Dzięki temu cukier szybciej opuszcza krwiobieg i jest wykorzystywany jako energia, zamiast gromadzić się we krwi i powodować groźne skoki. Badania naukowe potwierdzają imponujące rezultaty. W jednym z nich uczestnicy, którzy spożywali ostre papryczki posiłku, odnotowali spadek poziomu cukru we krwi nawet o dziewięćdziesiąt pięć procent w ciągu zaledwie ośmiu minut po jedzeniu. Dla osób, które często zmagają się z gwałtownymi skokami glukozy, takie odkrycie może być prawdziwym przełomem w kontroli swojego stanu zdrowia. Co więcej, kapsaicyna poprawia wrażliwość na insulinę, co jest szczególnie istotne dla osób z stanem przedcukrzycowym lub cukrzycą typu drugiego. Działa ona niczym otwieracz do drzwi komórkowych, umożliwiając glukozie łatwiejsze przenikanie do środka, gdzie jest spalana jako paliwo, a nie zalega w krwiobiegu. Włączenie ostrych papryczek do diety jest prostsze, niż się wydaje. Zacznij od małych ilości, na przykład cienko pokrój świeżą papryczkę jalapeno i dodaj ją do porannego omletu lub jajecznicy.
Możesz też drobno posiekać papryczkę i połączyć ją z pomidorami, cebulą, kolendrą i sokiem z limonki, tworząc aromatyczną salsę, która doskonale pasuje do mięsa, ryb czy warzyw. Ostre papryczki świetnie komponują się również z pieczonymi warzywami, wystarczy dodać je do naczynia razem z cukinią, papryką słodką i bakłażanem, skropić oliwą z oliwek i zapiąć, aby otrzymać danie, które jest nie tylko smaczne, ale i aktywnie wspiera stabilizację poziomu cukru we krwi. Dla osób, które nie są przyzwyczajone do intensywnej ostrości, dobrym pomysłem jest rozpoczęcie od łagodniejszych odmian, stopniowo przechodząc do tych bardziej pikantnych. Dzięki temu organizm będzie miał czas na adaptację, a receptory na przyzwyczajenie się do kapsaicyny. Warto pamiętać, że ostrość nie jest celem samym sobie. Nawet niewielka ilość ostrej papryczki może uruchomić korzystne procesy, więc nie ma potrzeby narażać się na nadmierne pieczenie, aby osiągnąć efekty. Przy regularnym spożywaniu ostre papryczki nie tylko pomagają kontrolować poziom cukru, ale także wspierają spalanie tłuszczu, przyspieszają metabolizm, poprawiają trawienie i dbają o zdrowie serca. To jeden z tych produktów, które działają wielokierunkowo, kompleksowo wzmacniając organizm. A co najważniejsze, są łatwo dostępne, niedrogie i bez problemu można włączyć je do codziennego jadłospisu. Oto twoje zadanie i jest ono tak proste, że nie będziesz mieć żadnego usprawiedliwienia, aby nie zacząć już dziś. Wybierz tylko jeden z tych ostrych produktów i dodawaj go przynajmniej do jednego posiłku dziennie przez kolejne siedem dni. Nie musisz całkowicie zmieniać swojej diety, gotować skomplikowanych potraw ani wydawać dużych pieniędzy na egzotyczne składniki. Wystarczy jeden mały, ale celowy krok, który będziesz powtarzać dzień po dniu. Może to być szczypta pieprzu cayenne do porannego omletu, ciepła herbata imbirowa po kolacji, złote mleko z kurkumą i czarnym pieprzem przed snem, tost z awokado i świeżym czosnkiem lub danie z kawałkami ostrej papryczki chili, które doda twojemu dniu zarówno smaku, jak i korzyści. Najważniejsze, aby robić to codziennie, tak by twój organizm miał czas się przystosować i odpowiedzieć na zmianę. Po tygodniu wróć do tego filmu i napisz w komentarzu, co zauważyłeś. Być może poczujesz stabilny poziom energii przez cały dzień, bez nagłych spadków sił po jedzeniu. Może zniknie ciągła ochota na słodycze i podjadanie między posiłkami. Niektórzy zauważają, że już po kilku dniach poprawia się jakość ich snu, ponieważ stabilny poziom cukru pomaga ciału zrelaksować się i w pełni regenerować w nocy. Inni mówią o lekkości ciała, jasności umysłu, poprawie nastroju i ogólnym poczuciu witalności. Nawet drobne zmiany w diecie mogą przynieść duże efekty, jeśli wprowadza się je systematycznie. A jeśli ten film otworzył Ci oczy na to, jak proste i dostępne produkty mogą stać się Twoją potężną bronią przeciwko skokom cukru, kliknij lubię to, aby wesprzeć ten kanał. Podziel się tym filmem ze znajomymi lub bliskimi, którzy zmagają się z niestabilnym poziomem cukru lub stanem przedcukrzycowym, Być może to właśnie ta informacja pomoże im zrobić pierwszy krok w kierunku lepszego samopoczucia. I oczywiście subskrybuj kanał, ponieważ w moim kolejnym filmie ujawnię prawdę o trzech zdrowych produktach, które w rzeczywistości podnoszą poziom cukru we krwi nawet bardziej niż kawałek słodkiego tortu. Uwierz mi, na pewno je znasz, prawdopodobnie jesz je codziennie i uważasz za zdrowe. Ale po tamtym filmie już nigdy nie spojrzysz na nie tak samo. Nie przegap tego, to może być najważniejszy materiał dla twojego zdrowia w tym roku.